Polecajmy jeszcze raz wszystkie intencje, modlitwy o urodzaje, o zachowanie od wszelkich nieszczęść, klęsk elementarnych, o dar pokoju, o ustanie epidemii, o miłość i zgodę w naszych rodzinach.
Kyrie eleison, Christe eleison, eleison, Christe eleison, Christe eleison. Chryste, wysłuchaj nas, Ojcze z nieba Boże, się nad nami. Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, módl się za nami. Matko Zbawiciela, Panno roztropna, Panno czcigodna, módl się za nami. Panno sławiona, Panno pobożna, Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, zwierciadło sprawiedliwości, stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, przybytku Ducha Świętego, przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, różo duchowna, wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, domie złoty, to przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, gwiazdo zaranna, I uzdrowienie chorych, módl się za nami. Królowo pokoju, Królowo Polski, Królowo świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Najświętszej Marii zawsze Dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Stworzycielu świata, rozkaż ziemi, aby wydała obfite plony. Niech ją uczynią urodzajną Twoje rosy i słońce, deszcze i pogody. Twoje jest, Panie, ziarno, które posialiśmy, oddane Twojej opiece i opatrzności, skropione potem ludu Twojego. Chleba naszego powszedniego racz nam dać, Panie i nasz Ojcze. Nie zsyłaj na nas plag Twoich, mimo że zasługujemy na nie, ale spraw, by wielkość Twoich darów rozpaliła nasze serce do wdzięcznego wychwalania Twojej opatrzności. Prosimy Cię o to, Boże, w Trójcy Świętej jedyny, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
A teraz także w intencji wszystkich pracujących o szanowanie, godność każdej pracy. Także w intencjach o ustanie epidemii, o zdrowie, bezpieczeństwo w naszych rodzinach, o zachowanie od wszelkich nieszczęść I klęsk żywiołowych i elementarnych. Módlmy się pod Twoją obronę. Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi najmilszemu nas oddawaj.
Święty Boże, święty mocny, święty
nieśmiertelny,
zmiłuj
się nad nami.
Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie, od nagłej, niespodziewanej śmierci. Panie, my grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Jezu, przepuść, Jezu, wysłuchaj, o Jezu, zmiłuj się
nad nami.
Matko,
uproś,
Matko,
przebłagaj,
o Matko,
przyczyń się za nami. Wszyscy święci i święte Boże,
módlcie się nami.
za Bóg zapłać za wspólną modlitwę, za Waszą obecność. Dziękuję bardzo dzieciom pierwszokomunijnym, które w części zostały z nami i poszły. Jutro zapraszam na osiemnastą na mszę świętą i później idziemy z procesją do kapliczki nad Floradem. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, który nie tylko stworzyłeś człowieka na obraz i podobieństwo swoje, ale też czuwasz nad nim opatrznością swoją ojcowską. Tu pod gołym niebem podnosimy z wiarą serca oczy i ręce do Ciebie, prosząc pokornie, abyś raczył pobłogosławić urodzaje, plony i naszą pracę, a serca nasze napełnił pokojem. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech stąpi na was, na nasze miasta i wioski, ogrody, pola, lasy i łąki. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Po górach,
Dolinach rozlega się dzwon, panieńskie witanie ludziom głosi On. Ave, Ave, Ave Maria. Ave,
zdrowaś, zdrowaś Maryja. Bernardka dziewczynka szła pod drzewo w las. Anioł ją tam wiedzie, Bóg sam wybrał czas. Ave, Ave, Ave Maryja.
Ave, Ave Zdrowaś, zdrowaś,
Zdrowaś Maryja. Ave,
Ave,
Ave Maryja. Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja.
Wracajcie bezpiecznie, szczęść Boże. Dziękujemy też druhom ze straży z O S P. Bóg zapłać.